Szkół, Straży Pożarnej, sołectw i wszystkich zebranych gości. Pragnę w sposób szczególny powitać klasę mundurową z zespołu szkół numer jeden w Bratoszewicach, która pełni wartę honorową przy pomniku, a także orkiestrę parafialną Kościoła Rzymskokatolickiego w Strykowie pod kierownictwem kapelmistrza Mariana Karpińskiego. Bardzo proszę Państwa o brawa.
Szereg, lewo, front! Baczność! Na prawo! Panie burmistrzu, opiekun klas mundurowych Andrzej Pożarlik melduje poczty sztandarowe, warty i służby do uroczystej odprawy. Wartę wystawia zespół szkół numer jeden w Bratoszewicach.
Czołem kadeci!
Czołem, panie burmistrzu!
Baczność! Do hymnu! Przewod gdzie nasz Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać nami. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Niemiecki do Poznania, po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się w zborze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany. Słuchaj jeno, pono nasi biją w tak pany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Spocznij! Baczność! Warty i służby wystąp!
Spocznij. Baczność! Służba wartownicza! Spocznij. Baczność! Dowódca warty! Wystawić posterunek honorowy przed pomnikiem niepodległości. Spocznij!
Warty i służby, za mną marsz! Warty i służby, stój! Tył zwrot! Posterunek stały, za mną marsz!
Pozwólcie Państwo, że teraz przywitamy poczty sztandarowe. I tak, witamy poczet sztandarowy Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Władysława Jagiełły w Strykowie. Poczet sztandarowy Szkoły Podstawowej numer dwa imienia Noblistów Polskich w Strykowie. Poczet sztandarowy Szkoły Podstawowej imienia generała dywizji Tadeusza Kutrzeby w Koźlu. Poczet sztandarowy Zespołu Szkół numer jeden imienia Batalionów Chłopskich w Bratoszewicach. Poczet sztandarowy Szkoły Podstawowej imienia księdza Idziego Radziszewskiego w Bratoszewicach.
Poczet sztandarowy Szkoły Podstawowej imienia Henryka Sienkiewicza w Niesułkowie. Poczet sztandarowy Szkoły Podstawowej imienia dwudziestego czwartego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku w Dobrej. Poczet sztandarowy Ochotniczej Straży Pożarnej w Strykowie i proporzec młodzieżowych drużyn pożarniczych w Strykowie. Witamy poczet sztandarowy Ochotniczej Straży Pożarnej w Dobrej. Poczet sztandarowy Ochotniczej Straży Pożarnej w Kiełminie. Poczet sztandarowy Ochotniczej Straży Pożarnej w Koźlu. Poczet sztandarowy Ochotniczej Straży Pożarnej w Lipce. Poczet sztandarowy Ochotniczej Straży Pożarnej w Swędowie. Poczet sztandarowy Ochotniczej Straży Pożarnej w Warszewicach. Poczet sztandarowy Ochotniczej Straży Pożarnej w Gozdowie. Bardzo serdecznie wszystkie poczty sztandarowe witamy. Możemy nagrodzić brawami, bo przede wszystkim jest z nami młodzież. Dobrze, że z nami podczas tych uroczystości zawsze jesteście.